Wiedzieliśmy, że jeżeli chodzi o fizyczność, Podbeskidzie będzie nas trochę przewyższało i to się potwierdziło, że od początku meczu byli trochę szybsi i nie potrafiliśmy dynamicznie nawet parę razy odebrać piłki i widać było, że tutaj mieliśmy trochę problemów, dlatego też trochę defensywniej zagraliśmy i chcieliśmy ten środek zabezpieczyć, ale bramka po stałym fragmencie gry, którą straciliśmy pierwszą, to akurat ustawiła trochę to spotkanie i później przejęliśmy inicjatywę, mieliśmy bardzo dużo sytuacji, ale nie umieliśmy tego ostatniego podania dodać. Druga połowa, wróciliśmy do gry po bramce z rzutu rożnego i to akurat jest sytuacja, że mogliśmy spokojnie uspokoić ten mecz i widać było, że nerwowość w drużynie Podbeskidzia. My też planowaliśmy celowo zmiany, ale tutaj akurat znowu straciliśmy bramkę po rzucie rożnym i to na pewno daje nam dużo do myślenia, bo to już straciliśmy kolejną, straciliśmy z Pogonią, teraz tutaj też straciliśmy i musimy tutaj popracować nad tym elementem, mimo że ciągle robiliśmy, a za dużo czasu nie mieliśmy i stawialiśmy tych zawodników na nogi, którzy mogli. No później po tej bramce staraliśmy się do końca odrobić. No, odrobiliśmy te straty, chcieliśmy też wygrać to spotkanie i dlatego końcówka to był taki chaos trochę, że to na poziomie ekstraklasy rzadko się zdarzają takie mecze, że są tak otwarte i już żaden zespół nie patrzy bronienia. No to nie można tak grać, bo to fajnie dla kibica, bo to jest super, że ma akcję za akcją, no ale dla trenera na pewno nie jest to dobre, ale wywozimy punkt z ciężkiego terenu, a żałujemy, bo chcieliśmy na pewno wygrać to spotkanie, już być na plusie. Nie udało się, musimy teraz te 2 tygodnie bardzo dobrze wykorzystać i postawić tych zawodników na nogi, bo no, wypadła nam bardzo duża grupa tych zawodników, no 4 praktycznie nam wypadnie chyba na pół roku nawet i to 3 na pół roku i to jest na pewno nie jest dobre. Może Kamil trochę krócej, ale musimy tak właśnie zrobić. Jeszcze Siplak nam wypadł po tym ostatnim meczu z Malmö i też nie szukaliśmy alternatyw później, żeby to zmienić.
Dziękuję, panie trenerze. Jest pytanie skierowane do pana od Przemysława Drewniaka z Dziennika Zachodniego. Czy Podbeskidzie zaskoczyło pana agresywnym początkiem meczu?
Nie, to wiedzieliśmy, spodziewaliśmy się tego, akurat znam Krzyśka i wiedzieliśmy, że tak będzie grało, no ale tu nie potrafiliśmy się na początku przeciwstawić, bo to co mówiłem, że jeżeli ktoś jest szybszy, jeżeli ktoś jest dynamiczniejszy, no to jest ciężko później przeciwdziałać. No później się to wyrównało i szkoda tego, że nie udało nam się zdobyć bramki, bo oddaliśmy bardzo dużo strzałów, mieliśmy dużo, dużo sytuacji, a jak się nie mylę, to Podbeskidzie oddało 2 celne strzały, ale te najważniejsze, bramkowe.